Czy rozumiecie, co wam uczyniłem?
Nie, panie, nie rozumiemy.
Nie rozumiemy. Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem. I dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, wasz nauczyciel i pan, umywam wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi.
Panie, ty chcesz mi umyć nogi?
Tego, co ja teraz czynię, ty jeszcze nie rozumiesz.
Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał.
Jeśli ci ich nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną.
Panie, umyj nie tylko nogi, ale i ręce, i głowę.
Wykąpany człowiek potrzebuje tylko sobie nogi umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy.
O kim mówi? O kim mówisz, panie?
Ten, który zanurzy ze mną rękę w misie, ten mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak jest o nim napisane. Lecz biada owemu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Lepiej by było, gdyby się nie narodził.
Czy to ja, rabbi?
Ty powiedziałeś.
Judaszu!
Judaszu!
Kto mnie woła?
Judaszu, co ty robisz?
Judaszu, dobrze robisz.
Kto tu jest? Kto to mówi?
Sumienie! Sprzedajesz mistrza!
Słusznie, bo cię oszukał.
Uciekaj, Judaszu! Nie rób tego! Jeszcze czas!
Nie, nie, teraz nie ustąpię!
Pieniądze ci są potrzebne. Dadzą ci szczęście.
Obłąkany jesteś, Judaszu! Chciwość i pycha mówi przez ciebie i zasłania ci wzrok, a serce jadem zatruwa.
Mądry jesteś i daleki od obłąkania. Czy nie pamiętasz, jak powiedział ci kiedyś On, mistrz twój.
Jeden z was diabłem jest!
Powiedział, lecz na swoją zgubę!
Na twoją zgubę, Judaszu! Nie odpychaj jego nieskończonej miłości. Jego miłosierdzie większe od ogromu mórz, większe niż cała ziemia. Pójdź do niego, Judaszu!
Nigdy! Jak można iść za jego różowymi snami? Tobie sny nie wystarczają! Ty jesteś twardym mężem z Kariotu! Tobie potrzeba zemsty!
I złota!
Syn człowieczy pójdzie na mękę według tego, co o nim napisano. Ale biada owemu człowiekowi, przez którego będzie wydany.
Ale biada owemu człowiekowi, przez którego będzie wydany!
Cóż to, Judaszu? Z kim rozmawiasz?
Nie, nic.
Nie widzę tu nikogo.
Masz pieniądze?
Mam.
To dobrze. To bardzo dobrze.
Judaszu!
Nie mam teraz czasu! Nie mam czasu!
Nie masz czasu?
Masz pieniądze?
Co ty mówisz?
Nie, ktoś mi tu przeszkadza. Nie, nie przejmuj się tym.
Co za głupstwa! Masz, bierz, 30 srebrników. Tak jak było umówione.
No bierz prędko!
Burza jakaś miota postacią mistrza i chwieje nim jak wodną łodygą kwiatu.
Widziałeś? Krople krwi świeciły na jego twarzy. Chodźmy do niego.
Nie, nie, Szymonie. Nie mądźmy mu tej godziny. Rozważajmy raczej jego słowa. One umocnią nas na duchu. Jako Mojżesz podwyższył węża na pustyni, tak trzeba, aby został podwyższony i Syn Człowieczy. Aby każdy człowiek, który weń wierzy, nie zginął, lecz miał żywot wieczny.
I chwila ta się zbliża.
Bracia, taka jest wola Ojca Niebieskiego.
O tak, Janie. Jeszcze na krótko światłość zostanie z nami. Pozwól, żebym znajdował się blisko niego w tej chwili ostatniej. Bronić będę mistrza, jeśli zajdzie potrzeba, nawet własną krwią.
Szymonie, Szymonie, już zapomniałeś,
Rozumiem, przebacz mi, ale on jest mocą i życiem.
Bogiem mocnych.
lecz także pokornych.
Janie, pozwól mi iść do mistrza.
Idź, Szymonie, ale mu nie przeszkadzaj. Mistrz nasz rozmawia z Ojcem swoim.
I ja pójdę z Piotrem.
Idź i ty, Jakubie.
Oto ja posyłam was, jako owce między wilki. Ale powiadam wam, nie obawiajcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Obawiajcie się raczej tych, co i ciało, i duszę rzucić mogą w ciemność.
A, są tu wszyscy. I on modli się, a to dobrze, to dobrze. Ja tymczasem przeliczę sobie mieszek. Pieniądze, te pieniądze, jaką one mają siłę. Jaki dziwny blask. Jak dźwięczą. <laughs> Serce żwawiej bije w piersi i żyć się chce. <laughs> 3 lata. 3 lata chodziłem za nim jak cień. Myślałem, że on na swoje barki przywdzieje purpurę, że mnie i innych w swoim królestwie na najwyższe wzniesie godności. Marzyłem nawet, że w tym królestwie uczyni mnie zarządcą skarbca, że w złoto opływał będę. I cóż, oto kazano Judaszowi być ubogim. Kazano do niczego się nie przyzwyczajać, ni do bogactwa, ni do rozkoszy, ni do czystości ziemskich. Kazano być cichym i pokornym. O zgrozo, kazano Judaszowi cierpieć dla sprawiedliwości. Ach, te jego oczy, jak one głęboko patrzyły w moją duszę. Czytał we mnie jak w otwartej księdze. Pamiętam i to, że w jego oczach wezbrały łzy, kiedy tu zobaczył zbrodnię moją.
Widzisz, Judaszu? On płakał nad tobą. On dotąd ciebie jeszcze kocha.
Nie ruszaj, nie, to moje, moje!
Ja zarobiłem, ja dostałem, moje są, nie dam nikomu!
Za co, Judaszu, za co?
Za co? Za Jezusa! Kusili, to wziąłem.
Sprzedałeś.
Za 30 syklów srebra. Ale to dużo pieniędzy.
30 srebrników za przyjaciela?
Tak, to prawda.
On ci nic złego nie uczynił.
Ale mam żal. Słyszysz? Mam żal, bo mnie oszukał. Bo miał być królem. Bo miał mnie na najwyższe wznieść godności. Mam żal.
I cóżeś wydeptał w tej długiej wędrówce za nim? Tę wypłowiałą szatę, te dziurawe kalosze i ten chudy mieszek! <laughs>
We woreczku masz te 30 srebrników za zdradę mistrza. Czyż nie tak, Judaszu?
Tyś powiedział.
Za co? On ci nic nie uczyni.
Za co, za co? Przyssałaś się do mojego serca i siesz mnie. Dziw mi jeszcze, że żyję. A, widać już. Żołnierze się gromadzą. Gromada. Otaczają to miejsce, które im wskazałem.
Pocałunkiem obiecałeś wydać w ich ręce ofiarę twojej chciwości?
Nie, to niepodobna. To niemożliwe. Nie.
On na jeziorze Genezaret skinieniem ręki uciszył nawałnicę morską.
On sam jeden w świątyni rozproszył wszystkich przekupniów.
On i tej zgrai głupców nie da siebie odejść na pastwę.
A jeśli go zwiążą jak baranka, na sąd zaprowadzą?
Przy nim moc Boża, przy nim wojska anielskie.
To niepodobna, nie.
Pomyśl, pomyśl, jeśli to nastąpi.
Zgroza! Pomyśleć, co by się stało, gdyby ta zgraja łotrów go podjęła.
Judaszu, chyba nie zapomniałeś, ty mąż przemożny, do którego lgną nawet ćmy nocne.
Oczy się śmieją. Do onej mamony i serce żwawi bije w piersi i życie chce.
Sanhedryn zadecydował, że Jezus z Nazaretu winien jest śmierci. Żądają, żebym go wydał na śmierć. Na wszystkich bogów! Cóż złego ten człowiek uczynił?
Nie umiem odpowiedzieć, namiestniku.
Śmierć Nazarejczykowi!
Uciszcie się! Namiestnik chce mówić!
Kapłani żydowscy boją się, żeby się nie skalali, wstępując w progi poganina. Obłudnicy! Sanhedryn, jak widzę, przewodzi temu zgromadzeniu.
Precz z Jezusem!
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Sam od siebie zadajesz to pytanie. Czy też inni ci powiedzieli o mnie?
Czy ja jestem Żydem? Lud twój i kapłani wydali cię w moje ręce. Cóżeś uczynił?
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy pewnie by walczyli o mnie, lecz królestwo moje nie jest stąd.
Więc ty jesteś królem?
Ty rzekłeś, ja na to się narodziłem i na to na świat przyszedłem, aby prawdzie dać świadectwo. Każdy, kto z prawdy pochodzi, słucha głosu mego.
Hej! Ty jak się nazywasz?
Szymon z Cyreny.
Chodź tu, pomóż mi nieść!
O mój Jezu! Klęczę przed Tobą i błagam Cię! Wybacz grzesznej duszy mojej, która tyle razy zraniła Ciebie i Twojego Ojca. Moje grzechy to sprawiły, że idziesz na śmierć, baranku Boży. Moje uczynki, słowa i gesty doprowadziły do tego, że korona cierniowa rani Twoją głowę, a ciężki krzyż przykłania Twe ramiona. Jezu, przebacz mi!
Niewiasto, ja tobie mówię, wstań. Odpuszczone są twoje grzechy.
Jezu, dzięki Ci!
Panie, Panie, pozwól otrzeć Twoją twarz słudze.
O Jezu! O Jezu!
Niewiasty, nie płaczcie nade mną. Płaczcie raczej nad sobą i nad synami waszymi. Ludu, mój ludu, cóżem ci uczynił? Czemem zasmucił? Albo czem zawinił?
Jęki za mną, jęki przede mną, a srebrniki wyzwaniają złego śmierć Mesjasza i hańbę jego zdrajcy. Wziąłem tylko 30 szekli srebra, bo myślał, że on nowym cudem przetnie knowania Sanhedrynu. A on im się poddał, pomyliłem się. Powlekli go na krzyż jak baranka. Co ja zrobiłem? Zgrzeszyłem.
Judaszu, wróć, wróć do Jezusa. On ci przebaczy, jak przebaczał zawsze. Pamiętasz? On przyszedł na świat, by szukać, co było, a zginęło. Judaszu, owco zgubiona, wróć do Jezusa.
Nigdy!
Nie ma przebaczenia. Nie ma przebaczenia. Pozostaje mi tylko...
Jesteś potępiony, Judaszu.
Łotrowi z krzyża przebaczył i tobie przebaczy!
Dla Judasza nie mierzysz się z łotrem. Dla niego nie ma przebaczenia.
Nie ma.
Pozostaje tylko sznur. <laughs> Marne życie twoje.
Biada mi! Biada mi! Biada mi! Ratunku, biada mi!
Dziwy! Dziwy!
Co jest?
Światłość!
Co się stało?
Cud! Cud! Jasność z nieba!
Zmartwychwstał!
Zmartwychwstał!
Co tak krzyczycie?
Czuwaliśmy wszyscy. Nagle mignie jedna błyskawica, druga, ziemia drży! Padamy na twarze, jak on w Ogrońcu przy pojmaniu Nazareńczyka.
I co dalej?
On zmartwychwstał.
Kto?
Ten, którego złożono do grobu i opieczętowano.
Nazareńczyk wstał? Jakże mógł wstać?
Tak. Tego wam nie powiem. Wstał piękny jak niebo.
Jezus zmartwychwstał, widzieliśmy. Widzieliśmy!
Milczeć, milczeć, strażnicy, milczeć jak kruk. Sza o tym, co tu zaszło.
Nie dosyć na tym.